Ciąg wydarzeń został uruchomiony i nabiera rozpędu. Nie da się go powstrzymać. Można i trzeba ratować wielu, ale cywilizacja obecna zmierza do zagłady. Jest zbyt chora. Zniszczenie jej może odrodzić ludzkość. Przez cierpienie i zniszczenie tego, co już umarło, można przywrócić życie. Tak musi się stać.
Czuję to, ojcze, od pewnego czasu wyraźnie. Tak jakbym chodziła po wulkanie, albo nawet już po zgliszczach i dziwny mi się wydaje pozorny spokój. Co robić?
Modlić się za siebie i za świat. Trwać we mnie. Poza tym nic więcej. Spokój, modlitwa, życzliwość i pomoc wobec ludzi. Nie powinnaś być zasmucona. Zbliża się moje królestwo, a żaden ból nie jest w stanie umniejszyć radości i szczęścia moich dzieci. Cóż może ci grozić, gdy ja jestem z tobą? Potrzebna jest ci tylko wiara. Umacniaj ją w swym sercu i w sercach tych, których postawię na twej drodze. Ufaj, jam zwyciężył świat. Zbierajcie swoje siły i grupujcie się wokół mnie, abyście byli gotowi w każdej chwili służyć mi i świadczyć o mnie. Żebyście się nie rozproszyli, ale wiernie stali przy mnie. To was ocali. Również tego dnia Pan Jezus dał Alicji Lenczewskiej do rozważenia fragment Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział siedemnasty, werset od dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego. Do uczniów zaś rzekł: przyjdzie czas, kiedy zapragniecie ujrzeć choćby jeden z dni Syna Człowieczego, a nie zobaczycie. Powiedzą wam: oto tam lub oto tu. Nie chodźcie tam i nie biegnijcie za nimi.